A oto młode kirysy z napowietrzaczem. Dosyć dużo ich się tam wylęgło. Nawet są wręcz niewidoczne, ale musicie uwierzyć, że jest ich dużo. A więc trzeba się zabrać do tego odpowiednio tym razem. Mam artemię, niby dziewięćdziesiąt procent wylęgu. I mam ten taki zestaw z Chin do wylęgu artemii. Pompkę napowietrzającą z Chin. I mniej więcej tak to połączyłem. Jest tu trójniczek, zaworek przeciwzwrotny z pompki. I tu niby sobie później będziemy wylewać artemię. Nie wiem, jak to będzie działać. W razie czego jeszcze zakupiłem takie dwie nakrętki. Takie dwie nakrętki. I zrobimy to na sposób tak jak z Febo. Ale poza tym wielkie dzięki Swebo za takie właśnie filmiki, bo człowiek y, nie porusza się jak dziecko we mgle dzięki temu. Odsypałem sobie dwadzieścia gram soli himalajskiej. Niestety nie znalazłem w sklepie morskiej, nagle nigdzie nie ma. E, litr wody ma być, niby dwadzieścia gram na litr wody, tak sobie wyczytałem w internecie. A więc dwadzieścia gram e, soli himalajskiej na litr wody. E, szczypta sody oczyszczonej, ja tu dam pół łyżeczki i zobaczymy. I dam jedną łyżeczkę jajeczek. Zobaczymy, jak to będzie. Ile tego będzie? Spróbujemy. Sitko też jakieś tam było dołączone do, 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 do inkubatora. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie hulać. Ok, nie wiem, jak wyjdzie nagrywanie. Powiesiłem ten telefon. To będzie aż dziwne. Uruchommy ten chiński, yy, te chińskie ustrojstwo. Damy sól, niech się rozpuści tu w tej ciepłej wodzie. Już słyszę, że mnie dzieci szukają, więc trzeba się śpieszyć. Znaczy sól się prawie rozpuściła. To ja tu się bałem, że tu będzie cieknąć tym drugim wężykiem, a na razie, na razie jest ok. Dobrze, bo to mocny jest dosyć ten napowietrzacz, hałaśliwy, ale mocny. Pół łyżeczki sody. Czuję się dosłownie jak chemik jeszcze tu, a sam w kantorku. Ha, ha, ha. Marzenie niejednego, co nie? Otworzyłem jajeczka. No nie piasek. No co, podejrzewam, no łyżeczka taka o, na razie chyba starczy. No nie mam za dużo aż tych kirysów, zobaczymy. Najwyżej dodam innego pokarmu im. Jeszcze można dać tutaj kirysom yy, jeść. Zobaczcie, dorzuciłem liści, garbniki, żeby były. Tu już sól się praktycznie rozpuściła już tam. Okej. Nagrywa się, mam już asystenta do nagrywania. Pięciolet, pięciolatka, który niedawno miał urodziny. Pomoże taci. Damy. Zasłonisz to proszę, dobra. Damy jedną łyżeczkę tej artemii.
Tak to wygląda na początek. Dobra. Wró- No cześć. Minęły trzy doby od wystartowania inkubatorium, czy jak to tam nazwać, wylęgu solowca Artemii. Po trzydziestu sześciu godzinach już była mniej więcej połowa wylęgniętych tych jajeczek, ale zacząłem, bo było jeszcze za dużo tych jajeczek, zacząłem po czterdziestu ośmiu godzinach sobie spuszczać tą artemię i od razu już zauważyłem błędy tej całej instalacji, jaka tutaj ma miejsce. Słuchajcie, ja to kupiłem tanio, bo tam czternaście złotych chyba za to dałem, w... zamówiłem na AliExpress, promocja jakaś była. I tak, słuchajcie, wiem, że trzeba odłączyć najpierw prąd przy odławianiu, tak? Naświecamy później światło w jakiś tam sposób, żeby świeciło tam na dno, żeby ta artemia się na dnie zebrała. Dobra, wróćmy za te pięć minut, jak się ta artemia zbierze na dnie. Ok, mamy tu już minął czas, tu zeszły troszkę te artemia solowiec zeszły. O, świeci, świeci. I tak. Problem tego zestawu jest taki, słuchajcie, przynajmniej w, tu, w tym modelu. Chcę spuścić sobie tym zaworkiem tutaj artemię. Odkręciłem na maksa. O, może coś pójdzie. Nie, nie pójdzie. <laughs> Nie chcę przepuścić tu artemii. Dobra. Zdejmujemy kranik. O, i w ten sposób to idzie. Ale tak, żeby mm, to było wygodnie, łatwo było spuszczać, to nie bardzo. Ok, zapalę sobie światło. Mm, druga sprawa. No jednak trochę tych jajeczek się nie zrobiło. Pływa w toni. Nie wiem, czy to można podawać rybom, czy zjedzą to, czy nie zjedzą tego. Ja podaję i tak. Jeszcze robię to w taki magiczny sposób, że mam tą ala pipetkę. Sobie to na sitko wylewam. I takie sitko wkładam do, do akwarium. Że, że takie jest ok podawanie. Nie wiem, nie znam się, pierwszy raz to robię, ale już taki sobie po dwóch, trzech razach taki system sobie wypracowałem. Nie chcę podawać jednak za dużo tej słonej wody. Czekajcie, zapalę wam światło. Nie, no coś widać.
Okay, jesteśmy przy yy, wylęgu kirysa. Wyłączymy ten napowietrzacz. Chciałbym to tak wam ładnie pokazać, jak to wygląda. Ok, macie kirysy, trochę ich tam jest. Nie będziemy ich liczyć, bo nikomu się nie chce. I zrobię taką samą technikę, że nabierzemy sobie i przez sitko przelejemy tam sobie do miseczki i podamy. Zobaczymy, czy żerują. Gołym okiem widać te larwy. Nie wiem, czy wy też to zobaczycie. No i powiem wam, że z napowietrzaczem yy, dosyć fajnie, bardzo duża przeżywalność. Może ze dwie sztuki, trzy martwe widziałem. O, z jedną widzę teraz. No i widzę, że pożywiają się tą artemią, więc nie jest źle. Tu daję plusa. I okej, teraz tu dla razbor. Jedzonko. Zobaczymy, czy będą jeść. No, może za dużo trochę. Ale tak wyszło. No już sam nie wiem, czy to są jajeczka, czy niewyklute. Okej, słuchajcie. To jest trzeci dzień Artemii. Trochę jeszcze tam w środku pływa, ale ja to już zlewam. Gdzieś jest mniej więcej tyle. Ja to już zlewam wszystko, nakarmię wszystkie rybki tym. Widzicie, nie wiem, to chyba na dnie to są niewyklute jajeczka, tak mi się wydaje. Dużo takiego syfu jest. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Postaram się wam to jakoś tu nakręcić ładnie. Do szklanki spuścimy wszystko, co jest. Ok, mam taką jedną szklankę. To pójdzie na tą siedemdziesiątkę damy. Rybkom coś zjeść. Jeszcze tu trochę zostało, więc myślę, że na trzy akwaria wystarczy. Ok, przelane na sitko i karmimy. Chwila jest po podmianie, więc ryby mogą być trochę przestraszone, ale razbory już się tam biorą do jedzenia.
Ok, słuchajcie, próba druga z Artemią. Tym razem litr wody, dwadzieścia gram soli zwykłej kuchennej jodowanej. Tam gdzieś filmik z Febo miał, że używa jodowanej zwykłej i nie widzi różnicy, więc ja też spróbuję, czemu nie? Na tych samych warunkach i ta sama ilość artemii. Dobra, zaczynamy. Niech to teraz się trochę wymiesza i za chwilę dodam artemię. Czy to jakaś jest różnica, czy to się wymiesza, czy nie? Nie mam pojęcia. Możecie dać znać w komentarzu. I okej, leci płaska łyżeczka artemii. Okej, wszystko ładnie pracuje. I zostawiamy, wpisuję sobie tu w notatnik i zostawiamy to na czterdzieści osiem. Ok, minęły kolejne dwie doby od nastawienia tutaj naszej artemii. Zaświecimy światełko, poczekamy dziesięć minut i zobaczymy, ile się wylęgło. A oto wyniki. Spójrzcie, o, na dole to są te niewyklute. Wydaje mi się, że jest ich o wiele mniej tym razem. Jest troszeczkę tej artemii. Wydaje mi się, że lepiej to teraz jakoś wyszło. Dałem troszeczkę więcej sody oczyszczonej dzień później, bo ja zapomniałem na początku dać. I wynik w miarę chyba ok. Tu się, nie wiem jak to jest, a że ta artemia tu schodzi do zaworka przeciwzwrotnego, a tu nie. Nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra, spuścimy trochę tej artemii do szklanki. Ok, odpalone z powrotem, ale to głośne, robi hałas. Dmuchniemy z powrotem, żeby tu w wężyku artemia nie siedziała. Ok, idziemy karmić.
Ok, witam Was w takim podsumowaniu, myślę, tego, jak wylęgać artemię. No, powiedzmy. Słuchajcie, nie jestem żadnym mistrzem, nie znam się na tym. Yy, mogę tylko powiedzieć, jak mi się to tu teraz udało i w sumie, czy warto taki mieć brzęczyk z Chin. Ok, czekajcie, wyłączę ten traktor. No to jest tragedia. Opieprz od żony dostałem za ten hałas. Będzie trzeba, będzie trzeba to wymienić albo jakoś wyciszyć. Myślę o zbudowaniu tutaj takiego stojaczka z dwiema dziurami na butelki. Ten inkubator moim zdaniem się nie nadaje do niczego. Znaczy, no kształt, nie no fajnie, wszystko spoko, ale wolę, ale wolę ten pomysł z tą nakrętką. I już Wam wytłumaczę czemu. Tu jest wszystko tak na równo. Niewylęgnięte jajeczka zbierają się na dnie, prawda? Już nawet widać, że leżą nieruchomo. I jak spuszczacie artemię, one też lecą. Później to tam unosi się na wodzie, robi syf w akwarium generalnie. To, że światełko sobie świeci, artemia zmierza tu, to nie zmienia faktu, że jak później spuszczamy, e, spuszczamy sobie nasze artemię, to wszystko leci z jajeczkami. Tu, przy tej nakrętce, myślę, że unikniemy to, tego, unikniemy tego, bo tu się zbiorą w środku tego kapsla te jajeczka niewylęgnięte, a tutaj troszeczkę wyżej normalnie powciągamy sobie artemię. I myślę, że to będzie takie fajniejsze, wygodniejsze. E, nie wiem, czemu te zaworki nie działają. Czemu tu się to wszystko cofa? Nie mam pojęcia. Będziemy to jeszcze testować. Może będzie trzeba kupić po prostu jakieś inne. E, albo to jest to, że ruch artemii tych robaczków powoduje, że to po prostu schodzi tam w dół. No ale w stronę kurka to nie schodzi, tylko w stronę tego zaworka. Ok. No i wymyśliłem sobie taki stojaczek na dwie butelki z tymi nakrętkami. Będzie trzeba zainwestować w cichszy napowietrzacz. Bąbelki te duże tu są też uciążliwe, no ale to słychać głośno, że tutaj traktor jest włączony, odpalony. I myślę właśnie, że tak to rozwiążemy. Tu sobie będzie taki drewniany stojaczek, gdzie w środku będzie można dać podświetlenie jakieś słabsze, bo lampka od roweru nie za bardzo się nadaje, za mocno świeci. I ta artemia yy, nie wie gdzie lecieć. O, tu już macie, widzicie, jak się jajeczka zebrały?
Nie chcę, żeby to podsumowanie jakoś wyszło źle. To tak rzucam myślami w eter i nie chcę się powtarzać za bardzo. Czy te jajeczka polecam? Kurczę, no nie, nie mogę wam powiedzieć, czy polecam. Mi się wylęgają. Ja tu w kantorku osiemnaście dziewiętnaście stopni. E, no widzicie, jest mnóstwo, mnóstwo wylęgniętych. Za pierwszym razem z dwudziestoma gramami soli, pół łyżki sody. A, tak, było więcej tych, myślę, jajeczek pełnych. Teraz dałem zwykłą sól jodowaną. Zobaczyć, czy to będzie jakaś różnica. I wydaje mi się, że jest większy wylęg. Będziemy jeszcze może testować coś z temperaturą. Na pewno jak jest wyższa temperatura, to powinno to być przebiegać lepiej bądź szybciej. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co wy uważacie. A na dzisiaj to chyba wszystko. Może będzie jakiś następny filmik, albo może jakiś shorcik wrzucę, jak już zmontuję sobie tutaj taką półeczkę, ustrojstwo i zobaczymy, jak to będzie wyglądać i funkcjonować. Nie, czy ja potrzebuję na dwie butelki robić taką artemię? No średnio bym powiedział, średnio. E, takie coś mi starcza na dwa trzy dni, spokojnie. I to tak przekarmiam, tak przekarmiam te ryby, że to aż głowa mała. Dla tych samych małych kirysów to jest stanowczo za dużo. Zacznę chyba robić e, pół litra roztwór i dawać pół łyżeczki tej artemii. No i wtedy może bym robił na dwie butelki. To też nie jestem taki pewny. Spróbuję jeszcze. Taki mam pomysł kolejny, że mogę robić na te dwie butelki i w tej jednej butelce będę próbował wyhodować jak największe te artemie. Nie wiem, czy do tego nie będę musiał zakupić jakiegoś pokarmu dla nich. Planktonu. Zobaczymy, zobaczymy. Muszę troszeczkę o tym poczytać, poedukować się. Kolejny minus yy, tego inkubatora to jest ten kranik. To się nie nadaje do niczego. Już wiem, że następne yy, to trzeba w ogóle, żeby to leciało, to trzeba zdjąć ten kranik. Już wiem, że następne te właśnie z nakrętką to będę miał po prostu blokowane yy, w taki sposób, żeby to nie, nie spływało. Po prostu odczepiam, zakładam, odczepiam, zakładam i to chyba będzie najlepszy sposób. Chyba że znajdę gdzieś jakiś taki większy Ten zaworek. Zobaczymy. Czy to jest warte czterdzieści złotych, tak jak jest w normalnej cenie? Nie, nie jest warte. Jedyny plus to ta siateczka do Artemii, ale to sobie można zamówić za trzy złote. Chyba że ktoś nie potrzebuje sobie majstrować i wydziwiać, dodajcie sobie do obserwowanych, może w końcu wskoczy za, za czternaście złotych, tak jak ja kupiłem. Darmowa przesyłka, to można się tak bawić ewentualnie. Jajeczka spoko, wylęgają się, działają. To chyba najtańsze, jakie znalazłem. trzydzieści jeden złotych za pięćdziesiąt gram. To nie ma, nie ma tragedii. Myślę, że na bardzo długo mi starczą przy moim zapotrzebowaniu. W porównaniu do Invitala to jest tragedia. Jeszcze Wam zaraz nagram głośność. Ok, nagramy głośność. Poczekajcie. Sobie stoję takie, no prawie metr od tego, nie wiem, czy słychać. Macie bąbelki. I na powietrze jest tak z pięciu centymetrów. Dosłownie traktor. Chodźcie, idziemy zobaczyć do tego drugiego napowietrzacza. Ok, jestem przy tym drugim. Też jakoś mikrofon znajduje się z osiemdziesiąt centymetrów. Dobra, macie bąbelki. Macie napowietrzacz. Od razu Wam mówię, że ja go nie słyszę, w ogóle go nie słyszę. Nie wiem, czy wy mnie słyszycie. Ja go w ogóle nie słyszę. Jest niesłyszalny i ten napowietrzacz zapewni Wam spokojne noce. Spo-, myślę, że i w sypialni dla wielu osób by był ok. Ja go nie słyszę. Nie wiem, bąbelki mnie wkurzają, ale to napowietrzacz jest cichutki. Macie tu jeszcze rzut oka na najedzone kirysy. Widać aż pomarańczowe brzuszki. Najadły się Artemii. Bardzo przyjemny widok, bardzo duża przeżywalność dzięki napowietrzaniu. No i myślę, że to na dzisiaj tyle. Wnioski wyciągnijcie sobie też sami, czy warto inwestować, czy nie. A ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie dać subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z następnymi filmami. I do zobaczenia, cześć! A, no i zapraszam do sekcji komentarzy. Na razie.